Dzień dobry.
G dwa Kasa Restrukturyzacji, poproszę datę urodzenia w celu weryfikacji.
Wszystko, po, wszystko wie pan, popłaciłem. Do,
Datę urodzenia w celu weryfikacji.
do, be, ja będę, wie pan, co z wami, mam jaja i nie będę już panu opowiadał po raz który.
Do momentu, dopóki nie usłyszę pana daty urodzenia, zapraszam, gdy zdecyduje się pan z nami porozmawiać.
Wie pan co, po, i jeżeli ja rozmawiam z takim jak pan, to po pierwsze, nie mogę dostać tego, co chcę, tylko to, co wy chcecie.
Tak.
Nigdy nie macie, tam pan po prostu mnie namówi na to, żebym kontynuował rozmowę, wciśnie mi pan i mały.
Dlaczego pan tak uważa?
Teraz ja panu to uzmysłowiłem, że ma pan dwie drogi wyjścia w życiu. Zrezygnować z tej pracy i uratować honor, ale jeżeli pan zostaje w tej pracy, jest drugi sposób na to, żeby pan uratował honor.
Tak.
Samobójstwo.
Proszę pana, niestety nie mogę się też ustosunkować do pana. Porozmawiajmy poważnie.
Bardzo pana proszę, żeby pan w taki sposób roz... mnie traktował telefonicznie.
Proszę datę urodzenia, abym mógł przejść do szczegółów,
To są najszczęśliwsze moje chwile, kiedy medytacyjnie ja odbywam teraz myśl poświęcającą. Widział pan kiedyś wielkie jaja i dupę knura, który nie ma, ma niedobór wapna, wie pan, w całym szkielecie?
Nie. Nie wiem.
Ohydne. Pierdoliłem się, wie pan, w trzodę i gwałciłem trzy dzikie świnie, a knur próbował mnie stratować.
Mhm.
Bo rywalizacja o uczucie tych świń trwa, z knurem trwała dwanaście lat, dopóki badania radiacyjne nie pokazały, że niedobór wapnia w tym knurze, w jego części szkieletowo-tylnej, skurwielu pokazała, że nie jest żadnym rywalem dla mnie godnym i poza tym zaczął iść na północ. Co się okazało? Że zapierdalając na północ, okazało się, że część południowa była dupą. A jak ja mogę, wie pan, zadawać się ze stworzeniem, które ma dupę przytwierdzoną na stałe?
która pana obowiązuje.
No tak.
To jest coś strasznego, to jest zwierzę chodzące z takim świństwem na wierzchu. No i to w ten sposób dewiacyjną drogą doszedłem do procesu, do, te, do, do momentu, kiedy ja buduję sobie teraz dobry ogląd o społeczeństwie i intymnym życiu, które nie traktuję tym słowem, tylko traktuję to, wie pan, para, no, <laughs> najwyższym kwantyfiktorem, czysta miłość.
Dobrze, panie.
Pornusy zbudowały we mnie z powrotem ufność w głębię uczuciową ludzkości. Na pornusach prawdopodobnie by polegało decyzja naciśnięcia atomowego guzika.
Wulgarności proszę zachować dla siebie. Kultura pana obowiązuje. Poproszę datę urodzenia w celu weryfikacji, porozmawiajmy.
Bardzo pana proszę, gdyby pan miał jakikolwiek guzik, to niech pan spróbuje zwykły guzik nacisnąć, powodowany moim przesłaniem, którego prawdopodobnie wygłaszając do pana taką treść, nic kompletnie nie zrozumiałem.
Oczywiście. I poproszę tylko datę urodzenia i przejdę do szczegółów. Ja nie odbiera pan korespondencji, którą do pana wysyłam od kilku tygodni, to porozmawiajmy przez telefon.
To uzasadniona rozmowa do jego fiuta.
Nie wiem, proszę pana, co jest śmiesznego.
Więc niech się pan zastanowi. Moją wypowiedź potraktował jako niechęć w ogóle do pana firmy, podkreślona głębokim obrzydzeniem do tego, co robicie telefonicznie z nami wszystkimi.
Mhm.
Czy pan ma jeszcze półtorej godziny, bo chciałbym panu opowiedzieć o swoim życiu intymnym i o erekcji, którą miałem w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku.
Tak. Jeszcze raz, proszę pana. W takim razie proszę zacząć odbierać korespondencję, którą panu wysyłamy.
Bardzo się cieszę za to, że, że, pan, że, że pan mnie wysłuchał do końca. Gdyby pan uprzejmie mógł, i nie znalazłem, wie pan, więcej już ochoty i czasu, żeby wojnę czterdziestoletnią poprowadzić jako czterdziestoletnią.